Witaj na moim kanale YouTube poświęconym wędkarstwu karpiowemu. Jeśli jesteś pasjonatem, a chciałbyś się dowiedzieć więcej, to jesteś we właściwym miejscu. Na tym kanale znajdziesz wiele ciekawych i przydatnych informacji o wędkarstwie karpiowym, takich jak dobrać sprzęt i akcesoria w wędkarstwie karpiowym, jak przygotować przynęty skuteczne i zanęty w wędkarstwie karpiowym, jak dbać o bezpieczeństwo i zdrowie karpi podczas i po złowieniu, jak zrobić dobre zdjęcia oraz filmy z karpiami, jak wymieniać się doświadczeniami i radami z innymi karpiarzami. Na moim kanale będę regularnie publikować nowe filmy z moich wypraw wędkarskich, pokazując Ci swoje sukcesy i porażki, a także dzieląc się wiedzą i pasją do wędkarstwa karpiowego. Będę też zapraszać gości, znanych karpiarzy, którzy też podzielą się swoimi historiami i opowiedzą o swoim karpiowaniu i początkach. Jeśli chcesz być na bieżąco z moim kanałem YouTube, zapraszam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach. Jeżeli podoba Ci się mój kanał, zapraszam do pozostawienia łapki w górę oraz skomentowania. Jak masz jakieś pytania lub sugestie albo opinie na temat wędkarstwa karpiowego, prześlij mi na mój adres e-mail lub w moich social mediach. Chętnie odpowiem na Twoje pytania i wezmę wszystkie sugestie dotyczące wędkarstwa karpiowego. Zapraszam do oglądania mojego kanału, zawsze na pełnym ekranie. Do zobaczenia na moim kanale YouTube.